Duchu Święty, przyjdź. Są cztery prawdy ostateczne. Śmierć, sąd ostateczny, niebo i piekło. Tego nie da się zmienić. Umrzeć za życie, umrzeć dla siebie, żyć dla Boga, no to jest najlepsze rozwiązanie. Bo jak przyjdzie sąd ostateczny i przyjdzie zmartwychwstanie w ogóle wszystkich umarłych tak po ziemsku, rozumiecie Państwo, tych, którzy leżą w grobach, no wiadomo, sąd cząstkowy przyjdziemy wcześniej, ale ten ostateczny sąd, no słuchajcie, to będzie tak, tak jak jest powiedziane w Biblii dosłownie, ale też można to rozumieć alegorycznie. Sens chwytać głębszy. Duchu Święty przyjdź, tak, zapraszamy, na pewno będzie dobrze, jeżeli szczerze prosimy Boga miłość. Także, żebyśmy po prostu żyli tą miłością już dziś, to wtedy na pewno będzie tak, jak Pan przyobiecał owcom swym. Tym, którym polecił iść na prawo do Królestwa Ojca Boga naszego przez Chrystusa wyłącznie, które to przygotował Pan od założenia świata właśnie dla tych, którzy Go miłują. Ale jak Go miłują? Właśnie Pan zapytał. Ale tak zwrócił się, no zapytali ci, którzy mieli pytania, no bo Pan powiedział, no w sumie tak, no zrodził pytania w tych, którzy je zadali potem, tak? Bo jeżeli... No dlaczego tak? Dlaczego mają iść do nieba ci, a do tego szczęścia wiecznego ci, którzy zmartwychwstaną dla życia? Bo inni, zaraz powiemy, będzie gorzej. Dlatego, że nakarmili głodnego biedaka, przyodziali nędzarza i odwiedzili więźnia po prostu dlatego, że okazali się ludźmi. Najpiękniejsze oblicze człowieka ma Chrystus. Bóg człowiek. Natomiast ci, którzy odwrócili się od biedaka i tak dalej, no tak naprawdę pogardzili samym Bogiem, więc będą musieli pójść na drugą stronę, na lewo. To są kozły. To jest metafora oczywiście, ale Bóg jest jeden i dlatego te prawdy. Także musimy się trzymać, abyśmy wszyscy stanowili przepiękną jedność w Królestwie Niebieskim. Niech tak będzie. Amen. Alleluja.